Dzień dobry, witam wszystkich po długiej przerwie w serii Wasze Wspomnienia, gdzie prezentuję Wasze wspomnienia. Zapewne wielu z Was jest niezaznajomionych z tą serią, ponieważ no, zawiesiłem ją na bardzo długo. Postanowiłem jednak do niej wrócić z nieco nowymi zasadami. Jak wiecie, od kilku lat na tym kanale przypominam stare, dobre czasy, które mogły być częścią mojego dzieciństwa i naszego dzieciństwa, a obecnie są nieco zapomniane. Pomyślałem sobie jednak, że no, skoro ja mogę to robić, no to czemu Wy nie moglibyście współtworzyć tego kanału w taki sposób, no i jednocześnie pokazać się i pochwalić jakimiś fajnymi wspomnieniami. Dlatego jeżeli chcecie zaprezentować w tej serii coś, co było ważne dla Was w okresie Waszego dzieciństwa, jeżeli macie jakieś mm, stare artefakty odnalezione na strychu e, lub jeżeli po prostu macie jakąś fajną historię do opowiedzenia z przeszłości, no to możecie nagrać krótki, maksymalnie trzyminutowy filmik. Jeżeli materiał będzie fajny, będzie dobrej jakości, o czym jeszcze powiem, oraz będzie pasował do tej serii, no to istnieje duża szansa, że pojawi się w kolejnym odcinku waszych wspomnień. Dlatego zapraszam Was na ten odcinek, zobaczycie, o co chodzi. No a jeżeli macie ochotę, no to nagrajcie coś podobnego, wrzućcie to na YouTube'a i wyślijcie mi link na adres mailowy wasze wspomnienia małpa gmail kropka com. No a teraz bez zbędnego przedłużania lecimy z pierwszym materiałem, który podesłał widz o niku Radzix czternaście i który przybliży Wam nieco program, w którym no zaopatrywaliśmy się w niezbyt legalny sposób w pliki te kilka lub kilkanaście lat temu.
Cześć Wam, witaj Turpat, a dzisiaj przedstawię Wam wspomnienie z mojego dzieciństwa, którym jest program ARES do ściągania torrentów, filmów, zdjęć, wszystkich innych rzeczy. ARES był jeden z pierwszych, jak nie pierwszym, programem do ściągania torrentów. Główna funkcja, czyli można było sobie tu wybrać muzyka, zdjęcia, obrazy, bajery i inne programy. Można było ściągać systemy Windows, można ściągać było filmy, a przy ściąganiu filmów była opcja odtwarzacza, którym można było sobie odtworzyć część filmu, który się ściągał. Zajebista opcja, bardzo fajna, przydatna. ARES, y, ostatnia wersja była taką, którą ja mam, dwa cztery sześć. To jest chyba ta wersja, z której ja korzystałem osobiście. Wiele lat zapomniałem o tym programie, ale przez twój program, który, za który bardzo dziękuję, bo dużo wspomnień do mnie wróciło, jest i on, ARES. Dziękuję za to, że po prostu mogłem wam to pokazać i moje wspomnienia. Pozdrawiam was, ciebie Turpat też, a oczywiście gimby nie znają.
Dzięki serdeczne za ten materiał. Sam oczywiście nie korzystałem, <laughs> ale oczywiście pamiętam. Było też coś takiego może jak kazaa i emule, pamiętacie? Ale myślę, że przyjdzie też na to czas, aby nagrać o tym pełnoprawny odcinek. Przy okazji mała uwaga, pamiętajcie, aby nagrywać filmiki trzymając telefon tak, a nie tak, no bo tak nie nadaje się na YouTube'a. Więc jeżeli będę dostawał filmiki w ten sposób, no to mogę ich jakby nie uwzględnić. A kolejny materiał podesłał mi mój wieloletni widz Kamil Ast, który podjął się tematu, który jeszcze nie był chyba poruszany na tym kanale. No, zobaczcie sami.
Siemanko ludziska, Aścik z tej strony. Chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć o moim wspomnieniu, jakim był, no właśnie, muzyka.
No, i co? Kojarzycie to? Oczywiście, Beyblade latające dyski. Jednak nie jest mowa tutaj o samej kreskówce, a właśnie o tytułowych dyskach. W czasach swojej świetności, kiedy była popularna, różne gadżety związane właśnie z danym tytułem. W przypadku Pokemonów były to właśnie figurki Pokemonów, krążki właśnie te Metal Tazo Duo, tak samo było z kartami i kapslami Yu-Gi-Oh! A w przypadku dysków Beyblade były to właśnie tytułowe dyski, które można było również kupić w każdym sklepie z zabawkami. Głównym minusem tych dysków była ich wytrzymałość. Wystarczyło, że spadł ci z wysokości stolika do kawy i rozwalał się na części pierwsze, więc żeby zabawa się za szybko nie skończyła, trzeba było się ubezpieczyć w kilka takich dysków. W opakowaniu w sumie był napinacz, czy jak to się tam zwało, do rozruszania dysku i jeden dysk. Z tego co pamiętam, nie można było kupić ringu do walk dysków. Ale to akurat nie był problem, ponieważ wystarczyło z kuchni zajumać sobie taką najzwyczajniejszą pokrywkę do garnka i taki prowizoryczny ring do walki dysków był już gotowy. Napiszcie, co o tym sądzicie i pozdrawiam wszystkich fanów kanału Gimby nie znajo oraz wszystkich członków grupy. Trzymajcie się, cześć!
Dziękuję Ci, Kamil. Szczerze, mnie ta moda na Beyblade ominęła, ale no wiem, że jest cała masa fanów tego fenomenu w Polsce, więc jak tylko znajdę czas, to postaram się jeszcze bardziej przybliżyć ten temat. Napiszcie, co o tym sądzicie, no i jeszcze raz wielkie dzięki za podesłanie tego wspomnienia. No a trzecim i zarazem ostatnim materiałem w tym odcinku będzie filmik widza o niku Judasz, który, jak sam napisał, przesyła wiele fajnych wspomnień. Zobaczmy!
Cześć Turpat, mam dzisiaj dla Ciebie zbiór komiksów Tytusa, Romka i Atomka, które w ówczesnych latach dzieciaki bardzo uwielbiały. Nie wszystkie niestety, tak jak tutaj mają u mnie oryginalną okładkę, mimo że sam komiks jak najbardziej był oryginalny. Tutaj na przykład Księga czternasta mam w dwóch różnych wydaniach. Jednej druk ukończony został w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, druga zaś miała druk ukończony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. Jest ich tutaj znacznie, znacznie więcej, no bo co dzieciak mógł czytać za komiksy w dawnych latach. Kolejnymi książeczkami jest oczywiście filmowa bajka Już ja ci pokażę, z naszym znanym rosyjskim wilkiem i z zającem. Dwa wydania. Czyli kolejna bajka filmowa jest to Można i tak.
Zajączkiem Szaraczkiem. Znowu krótka bajeczka obrazkowa z małą ilością tekstu. I teraz każdemu graczowi bardzo dobrze znana konsola PlayStation jeden. Już nie w dużych gabarytach, tylko troszkę mniejszych, bo ta została wydana w bodajże dwutysięcznym roku. Wtedy zakończyła się produkcja. Każdy kinomaniak również znał Teletubisie na V H S-ach. Piękną i Bestię również wydano na V H S-ie. Zbiór takich opowiadań, opowiadań, kreskówek. E, Miś Yogi, Scooby-Doo, Flintstonowie, Pies Huckleberry, Jetsonowie czy Kocia Ferajna. To jest wydanie pierwsze, a zostało to wydane przez Polskie Nagrania. Na grzbiecie było można znaleźć minutę, w której rozpoczynała się dana kreskówka. No ale przecież gimby nie znają.
No, powiem ci szczerze, że całkiem fajne te twoje artefakty z dzieciństwa. Trzymaj je, no bo kto wie, może za parę lat będą dużo warte na rynku kolekcjonerskim, no i się obłowisz. Choć no, ja na twoim miejscu bym raczej się ich nigdy nie pozbywał. No i to wszystkie materiały na dziś. Jak mówiłem, jeżeli chcecie, aby wasze wspomnienie, wasz materiał pojawił się w tej serii, to nagrajcie w dobrej jakości, no chociażby telefonem, maksymalnie dwu-, trzyminutowy filmik prezentujący wasze wspomnienie. Wrzućcie go na YouTube i wyślijcie link na wasze wspomnienia małpa gmail kropka com. Oczywiście nie jest wymogiem, aby urodzić się, nie wiem, w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych. To nie muszą być wspomnienia z tamtych czasów. Jeżeli urodziliście się powiedzmy w dwa tysiące piątym roku, no to również chętnie posłuchamy tego, co było częścią waszego dzieciństwa. Wiecie, bardzo chciałem, abyście wy, widzowie, również mogli w ten sposób współtworzyć ten kanał, no i myślę, że jest to całkiem fajny pomysł, a dla wszystkich tych, którzy no nie chcą albo wstydzą się coś nagrać, zapraszam was na grupę na Facebooku o nazwie Gimby nie znają. Tam dzieje się naprawdę bardzo dużo, więc wpadajcie. Nie zapomnijcie też o ocenie tego filmiku, subskrypcji kanału, no a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia!
Let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road. Yeah.